Super. Bramę. Brawo, super, jeden i drugi. Tak jest.
Leo.
Chodź.
Panowie, teraz stoimy bez sensu, tak w kolejce kurwa pół godziny. Weź jeszcze do boku z wrzutką albo z uderzeniem z boku.
Jak jest czas?
Z wyjściem.
Co, nie no, 10 minut, to można przerzucić. Żeby coś wrzutka jakaś poszła, wiesz, wyczuć tę szerokość boiska.
Pany, dawaj, przyspieszamy, robimy.
Kurwa, ale skacze, nie?
Derby chyba za dziewczyną przyjechał, tak?
Tak.
Od razu się było.
Jazda. Tak. Do boju. Kapitan do boju.
Rosyjski biznesmen, kurwa. Adidas od góry do dołu, łysa pała.
Panowie, słuchajcie, nie po to sobie psujemy taką sobotę, żeby tu odpierdzielać kaszanę. Walczymy, przyjechaliśmy, nie ilość, a jakość się liczy. I musimy my pokazać, kto tu jest lepszy piłkarsko. Ale to, co powiedziałem w szatni, jeżeli nie dojedzie mental, zaangażowanie, nic z tego nie będzie, więc walczymy, zapierdalamy, gryziemy, kopiemy, szczypiemy, walczymy. Kto wygra mecz? Yes! Super! Brawo! Brawo!
To będzie rąbanina. Tutaj tak wygląda.
O kurwa.
Oddychaj!
Oddychaj ciu.
Brawo Majka!
Leży, panie sędzio, leży!
Dobra, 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 nie wyszło, dobra.
Panie sędzio! Zmiana, prezes! No spokojnie, niech się rozgrzeje, woła pomoc! Wiem! Spokojnie!
Na przebitkę, zobacz, tu na przebitkę idzie piła, zobacz.
Wracacie z gościem!
Trzymaj, trzymaj, trzymaj jeszcze Michał! Dawaj, Szymon!
Nasza, nasza, nie? Po jego nodze!
Brawo, Andrzej!
Hej, Kamil! Małego! Dobra, jest gruby, wystarczy. Maja na przebite! Maja na przebite!
Powrót, powrót!
Hej!
Wybiegnij z tym gościem!
Kurwa, gruby!
Dawaj, dawaj! Dawaj! Szeroko łapy, idziemy! Idziemy, góra! Idziemy, góra!
Brawo, Kamil! Brawo, Kamil, brawo!
No, ale ja lubię, ja wiem, pamiętam, że ty lubiłeś takie na styku.
Szymon to miał, nie?
Gruby, wysmaruj!
Ej, ma jeszcze jedną wodę.
Kurwa, doszedł do tej piłki, po chwilę mnie tak pociągła, kurwa.
Widziałem. Trudny mecz. Ty musisz uważać na nas, nie?